Bóg przez proroka Barucha powiedział takie bardzo ważne słowa. Jak kiedyś błądziliście po bezdrożach i z tego powodu myśleliście o opuszczeniu Pana Boga, tak teraz, nawróciwszy się, dziesięciokrotnie bardziej Go poszukujcie. To jest rzecz oczywista, kiedy jesteśmy na jakichś bezdrożach naszego życia, to wtedy przychodzi myśl, Pan Bóg mnie opuścił. Ale wtedy potrzebne jest nie tyle rozmyślanie na temat bezdroży, ale jakby przytulenie się z powrotem do Pana Boga, rzucenie się w Jego ramiona, czasami wykrzyczenie Mu: Panie Boże, jestem Twoim dzieckiem, potrzebuję teraz Twojej pomocy. Pan Bóg zawsze jest, ale nasze serce nie zawsze jest przekonane do tej obecności. Taki akt wiary powoduje, że na nowo wracamy do gry, do relacji z Panem Bogiem.